Hej, siemka, tutaj Szybek. Witam was w odcinku z meblowaniem domku, który ostatnio stworzyłem. Widzę, że wam się spodobał, zapytaliście, czy mógłbym go z wami umeblować. E, moja odpowiedź brzmi, no w sumie chciałbym powiedzieć jasne, z tym, że nie będę meblował tak dokładnie z wami, ale pokażę wam, jak ja zaprojektowałem wnętrze tego domku. Mam nadzieję, że wam również się spodoba, e, bo mi spodobało się i to bardzo. W ogóle co powiecie na te piękne neony, ha? Ha? Widzicie, jaka technologia? O, oświetliłem sobie twarz <laughs> do nagrania. Um, Okej. Powiem krótko. To będzie wyglądało teraz tak, że ja wam wyjaśnię ewentualnie, jak pewne takie mm, ciekawostki, takie ciekawostki opowiem wam, co jak stworzyłem, żeby nie było niejasności, dlaczego coś tam stoi, a dlaczego tam jest jasno, a tutaj nie. Um, Okej. Wiecie co, włączę sobie łapkę, żeby jednak widzieć, gdzie jest środek. Łatwiej będzie mi wskazywać tym krzyżykiem na pewne miejsca. Na początek dodałem sobie tylko dwie proste lampy um, tutaj na zewnątrz, żeby było jaśniej. I to zalecam w sumie zrobić wszystkim, bo to jest idealne miejsce tutaj właśnie we wnękach. Szukałem innego miejsca, ale wydaje mi się, że to jest najlepsze. Generalnie te lampki są spoko, jak właśnie takie robicie. No ale dobra, gadamy o wnętrzu, nie o tym, co jest na zewnątrz. Jak widzicie, sporo się tu zmieniło. W zasadzie umeblowane jest całe mieszkanko piwnicy, jednak nie robiłem. Zacznijmy od początku. Pierwsze co wchodzimy do domu, najczęściej spotykamy się z jakimiś wieszakami. Także mamy tu jeden. Drugi natomiast jest schowany w szafie. Jak widzicie, jest tutaj bloczek, który nam wszystko oświetla. Tak, to jest źródło światła w tym miejscu. Dlatego też mamy na zewnątrz teraz noc, tak? Chcę wam pokazać, że oświetlenie też przemyślałem w tym domku i nie jest ciemno. Żadne tam dziwolągi nie powinny nam się tutaj nigdzie pojawić. Czyli żadne moby się nam nie zrespią. Dobra, to tak, tu jest drugi wieszak. Ja wiem, on jest taki pozorny. W zasadzie można tu wsadzić drugą skrzynkę, jak się chce. Oczywiście skrzynka funkcjonalna. Tutaj mamy kolejne cztery funkcjonalne skrzynki, bo tak, przypominam, ja staram się robić funkcjonalne domki, nie tylko ładne, ale także funkcjonalne. I tak, tu jest jedyna skrzynka, która w tym domu nie działa. Można tutaj dać dywanik w tym miejscu zamiast tej skrzynki i wtedy jest taka niby półeczka, jednak ja mm, sugeruję ustawić skrzynki w ten sposób. One fajnie wyglądają, dzielą jakoś pomieszczenie, wiecie, ten korytarz na środku od tego garażowego pokoiku. Zrobiłem go tak w miarę, w miarę prosto, bo jak powiedziałem, to jest garaż, tak? Czyli nic tutaj specjalnego nie znajdziemy, ale jest taki fajny, jest taki cool, nie? Jest kanapa, możemy sobie usiąść, mały płaski telewizorek. Dlaczego płaski? Bo jest w ścianie. Jeśli chodzi o to, co jest za tą ścianą, no to mamy tutaj e, zarówno z prawej, jak i z lewej strony te słupki zewnętrzne, które Widzieliście, jak zresztą buduję. Jeżeli ktoś w ogóle teraz wpadł e, zobaczyć samo meblowanie, a chce wiedzieć, jak zbudować ten domek, to tak, jest tutorial, to jest w zasadzie part trzeci teraz e, tego domku. Ja natomiast podepnę to pod serię o wnętrzach. E, proste do zrobienia e, szafeczki, jak widzicie, jest blok wełny, na to dywanik, e, item frame i dywanik znowu. Tutaj natomiast, żeby otwierała mi się górna skrzynka, stwierdziłem, że zastosuję biały, biały dywanik. Tam nic innego potem nie ma, jest tylko ten biały dywanik. On w miarę maskuje, że tam jest ta dziura, wiecie. On też jest biały, tak jak i śnieg. Nie rzuca się to w oczy, natomiast widać i tak różnicę w teksturach, ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle. E, dobra, to może sobie ustawię jeszcze raz mm, noc, żeby wam pokazać jednak te całe oświetlenie, jak działa. Że jest sprawny, tylko to chcę udowodnić. Na górze zrobiłem proste lampy, nie są jakoś specjalne, jeżeli ktoś chce zrobić inne bądź ma pomysł na lepsze, proszę sugerować. Ja pomyślałem, że jasne lampy będą jak najbardziej e, pasować. Aha, tak w ogóle uparłem się na te nowe, one wyglądają troszeczkę nowocześniej, tak? E, te redstone nowe są fajne, wszędzie pasują, natomiast te pasowały tu bardziej. E, tu kolejne e, skrzyneczki, tutaj w tym miejscu znajduje się schodek, zatem pamiętajcie o tym, żeby dać sobie schodek w takich miejscach. Kolejna skrzyneczka ukryta gdzieś, mm, gdzieś w aneksie kuchennym. On jest tutaj mały, zresztą proponowałem nawet na filmiku coś takiego tutaj zrobić. Mi się strasznie podoba coś takiego, taki mały, upakowany aneksik, super wygląda. Znowu lampa jest ukryta e, tutaj w rogu nad zlewem. Myślę, że jak najbardziej pasuje. Aha, tutaj mam jeszcze okap. A jeśli chodzi o płytkę naciskową, nie dawałem tu kamiennej, myślę, że żelazna bardziej pasuje. No powiedzmy taki, wiecie, nowoczesny piec indukcyjny, nie? A tutaj taki a, dywanik, on się opiera właśnie na tej płytce, stąd to ładnie działa. Jeśli chodzi o lodówkę, nie jest ona funkcjonalna. Zamiast tego dywanika by trzeba tutaj wstawić e, przycisk, z tym, że wtedy, wtedy mamy super, super lodówkę imprezę. Patrzcie teraz, nie? Tak, wszystko się otwiera. Dropper wyrzuca item, drzwi się otwierają oraz trapdoor na górze, więc jest to troszkę dziwne. Uuu. Ale ja chcę ładną pogodę. <laughs> Jest to troszkę dziwne, ale kurczę, no nawet spoko. Jednak ja wolę, ja wolę mieć pełny blat. Tutaj dałem sobie półpłytki na górze, no cóż, spotkamy już po prostu wyższe piętro. Jednak daje to trochę więcej przestrzeni nad głową. Trzy bloczki i tak są wystarczające. Ja dodałem coś takiego. Oryginalnie tutaj nie było tych bloków, ja sobie je dodałem. Zmniejszają trochę przejście, ale jest teraz wszystko takie bardziej przytulne, nie? Przynajmniej według mnie. Na górze co spotkamy to tak, pierwsze co kwiatki. E, tutaj dodałem schodki, dlatego że są z tej strony. Stwierdziłem, że nie może być tak pusto nad skrzynkami. Oczywiście funkcjonalne. E, tutaj mamy ładne szafeczki nocne.
Myślę, że, myślę, że są ładne. E, przy okazji, znowu to samo słowo, ja wiem, powtórzenia same. E, są funkcjonalne, ale myślę, że myślę, że na serwery jak najbardziej pasują. E, oczywiście co jeszcze wstawiłem, no to komputer, no come on, tu jest jednostka, mamy monitor, klawiaturę i super myszkę, kurczę, nie wiem, z Razera albo z jakiejś innej dobrej firmy. <laughs> Chociaż dobra, nie będę mówił, która jest dobra, bo jeszcze mnie posądzicie, że ach, dali w łapę. <laughs> Tak, szczególnie takiemu wielkiemu kanalikowi jak mój. E, no, tutaj jeszcze mamy piękną książkę dla ucznia, studenta albo fanatyka jakichś tam innych rzeczy. Oczywiście tu na enchant raczej bym nie liczył, to jest w formie ozdoby, zresztą wiecie, dwa bookcase'y, dwie, dwie książki, bookshelfy, przepraszam, e, to tak trochę, trochę do, trochę do kitu, nie? E, tutaj w sumie została wolna przestrzeń, można troszeczkę poskakać ze znajomymi. Jakoś nie miałem zbytniego pomysłu, co by tu stawić, co najwyżej mały dywan, jednak nie kusiłbym się do tego tak ochoczo, nie wyglądałoby to super. E, tutaj też żyrandolik taki w miarę, w miarę wyglądający. Nie wpadłem na nic, nic innego, stworzyłem coś takiego, myślę, że pasuje i do sufitu i przy okazji widać, że tu jest lampa. Oświetla oczywiście całą górę, więc jest subcio. E, myślę, że Myślę, że to tyle, co mogę wam pokazać. Starałem się teraz streszczać, żeby wam tu zbytnio czasu nie zajmować. Aha, tutaj bloki śniegu e, zamieniłem z tymi bloczkami nowymi. Jak one się tutaj... A, Sea, Sea Lantern. Zawsze zapominam tej nazwy. Nie mam pojęcia dlaczego. Wygląda to nawet super. Światło się nie przebija przez to, że mamy tutaj e, półpłytki. Ono by się przebijało, gdyby ich tu nie było. Zresztą widzicie na pewno lekką, lekką różnicę. E, także widzicie, wszystko działa, działa myślę świetnie. Jeśli chodzi o jasność, włączyłem sobie tutaj jasność e, plus dwadzieścia procent na potrzeby tego, żeby wiecie, nie nagrać czasem za ciemnego materiału dla was. Wolę, żebyście wszystko ładnie widzieli. Ja osobiście gram na modi, ale dobra. Nie miałem mówić o sobie. To jest chyba tyle, jeśli chodzi o ten domek. Także jeżeli wam się podobało to, co stworzyłem w środku, jeżeli myślicie, że e, spisałem się dobrze, zostawcie łapkę albo skomentujcie. Ja naprawdę, ja naprawdę bardzo się ucieszę, że ktoś doceni moją pracę. Jeżeli chcecie oczywiście wnosić jakieś tam, nie wiem, ciekawe innowacje do tego domku, coś tu pozmieniać, coś dodać, też piszcie, może komuś się, może komuś się to przyda. Zresztą mówiłem, to jest inspiracja, także w sumie skoro to jest seria z inspiracją, dodajcie też swoje może rzeczy czasami w komentarzach, być może okaże się jakiś super pomysł, być może go wykorzystam, oczywiście podając kto go, kto go wcześniej mi napisał gdzieś tam w komentarzu, ale wcale nie muszę, możecie to zastrzec. Dobra, nieważne, rozgaduję się w dziwny sposób. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się i cześć.